O świcie. Kornel Filipowicz. Jan zbudził się nagle. Nad głową zobaczył świecącą płachtę namiotu i zrozumiał, że jest już dzień, być może nawet po wschodzie słońca. Żona Jana spała, z policzkiem opartym na dłoni, z otwartymi ustami, prawie nie oddychała. Jan nie wiedział, co go zbudziło, ale mógł to być tylko dźwięk kołowrotka. Nie słyszał go, ale pozostało mu po nim niejasne wspomnienie. Dźwięk dawno umilkł i rozpłynął się w powietrzu, ale pozostał po nim ślad, nie w uchu, ale to zabawne, jakby wokół. Jan odrzucił koc, usiadł i oto teraz dźwięk powtórzył się. Był to ostry, jadowity terkot kołowrotka. Zabrzmiał dwa razy, raz po razie. Krótko, porywczo, potem jeszcze raz, długo, wściekle. Jan wyskoczył z namiotu. Jego dwa wędziska stały oparte skośnie na widełkach. Żyłki wybiegały daleko na zmąconą, rozlaną szeroko rzekę. Na drugim brzegu, zza niskiego horyzontu, wyłaniał się oślepiający rąbek wschodzącego słońca. Rzeka w ciągu nocy wezbrała. Prąd przeginał i topił już wiotkie gałązki nadbrzeżnych wiklin. Niebo przekreślone było poziomo pasami nieruchomych, ciemnych chmur. Było ciepło, parno i cicho. Tylko łodzie, wczoraj wieczór wyciągnięte na brzeg i przycumowane na długich linach, teraz kołysały się i trącały o siebie burtami. Jan stał i patrzył. Widział to wszystko, ale właściwie to patrzył tylko na swoje wędziska. Były nieruchome. Tak doskonale nieruchome, że dźwięk, który Jan przed chwilą usłyszał, wydawał się teraz złudzeniem. Ale to trwało sekundę czy dwie. Jan zobaczył nagle, jak końcówka lewego wędziska zadrgała. Przegięła się w dół i kołowrotek zagrał długą, przeciągłą frazę. Była to już ucieczka ryby. Jan podbiegł do wędziska, wyrwał je z ziemi i zaciął. Na końcu długiej, 50-metrowej żyłki poczuł obecność wielkiej ryby. Szła głęboko, po dnie, jak to ma w zwyczaju ryba nocna. Ale nie był to chyba ani sum, ani węgorz. Byłby parł do swojej kryjówki, w jamę, odmęt, w spokojny bełt. Ta ryba szła na pełną wodę, w środek nurtu. Nie bała się przestrzeni ani światła. Jan miał na kołowrotku 100 metrów dobrej żyłki. W tej chwili jeszcze połowę w zapasie. Jeśli ryba nie zechce odbywać zbyt dalekich podróży, powinno żyłki wystarczyć. Jan zapragnął bardzo mieć tę rybę. Nie wiodło mu się w ostatnich czasach z rybami. Jego przyjaciel, początkujący rybak, miał ostatnio świetne wyniki. Trafia mu się cała seria fuksów, łatwych sandaczy, węgorzy i sumów, złowionych w najbardziej niedorzecznych miejscach i nieoczekiwanych porach.
Ryba tymczasem szła pod prąd. Żyłka ostro krajała wodę, a ponieważ nurt oddalał się od brzegu, Jan tracił metr po metrze zapasu. Czuł masę i siłę płynącej ryby. Szła spodem, po samym dnie i trzymała się go tak uparcie i ściśle, jakby nie była żywą istotą, ale ciężkim żelaznym mechanizmem, który sunie po żelaznym torze. Jan musiał obejść dwa głębokie wykroty i płytką, ale szeroką zatokę. I stracił znowu parę metrów żyłki. Chwilę potem odzyskał je, bo ryba zbliżyła się do brzegu. Nie wiadomo, co było lepsze. Jan wolałby w tej chwili mieć rybę daleko od siebie, na pustej wodzie, gdyż koło brzegu rosły gęsto krzaki łoziny, teraz zalane wodą. I łatwo było o zaczep. Udało mu się już dwa razy uniknąć ciężkiego zaczepu. Ryba parła naprzód. Jan brnął po wertepach, wśród pokrzyw i splątanych jeżyn, które chwytały go za spodnie i kąsały w łydki. Trzymał ciągle rybę na napiętej żyłce jak na smyczy. Kiedy nareszcie ryba zatrzymała się, byli już oboje trochę zmęczeni. Jan patrzył w miejsce, gdzie stanęła ryba. Żyłka wchodziła tam skośnie w wodę, tworząc na jej powierzchni dwie wyraźne, rozchodzące się pod ostrym kątem bruzdy. Ten nieruchomy punkt pozwalał teraz widzieć, z jaką szybkością toczyła się rzeka. Na jej powierzchni płynęły kupki białej piany, patyki, kępki trawy. Przedmioty te biegły szybko z wodą, mijały żyłkę. Niektóre zatrzymywały się na chwilę, wahały się, okręcały dookoła niej, potem ruszały śpiesznie dalej. Słońce oderwało się od horyzontu. Było przezroczystym, jak szkło krążkiem. Widać było przez nie chmury. Jan spróbował ostrożnie napiąć żyłkę. Miał zaufanie do jej wytrzymałości. Był także pewny haka tkwiącego w pysku ryby. Jeśli nie zdarzy się coś nieprzewidzianego, Jan powinien mieć niedługo rybę na brzegu. Naprężył jeszcze mocniej żyłkę, aż do momentu, kiedy poczuł wibrację wędziska. Schylił się, podniósł kamień i zastukał nim parę razy w trzonek wędziska. Obserwował przy tym uważnie żyłkę. Uderzenia biegły przez wędzisko i przez żyłkę jak po strunie. Nie ma takiej ryby, która dobrze to znosi. Istotnie, ryba ruszyła się w prawo i w lewo. Potem popłynęła jeszcze metr w górę i niechętnie zawróciła. Jan wybrał szybko żyłkę, aby nie stracić kontaktu z rybą, nadążyć za jej manewrem, nie dać jej luzu i poczuł wielką ulgę. Kiedy ryba idzie w dół, sprawa już jest wygrana. Płynęła po dnie, miała jeszcze bardzo dużo sił, ale będzie je traciła z każdym metrem. Aż nadejdzie chwila, w której straci oddech i pozwoli się oderwać od dna. I to będzie już zwycięstwo Jana. Jan mógł widzieć teraz swoje obozowisko. Zbliżał się znów do niego. Przy brzegu stały trzy samotne, kolorowe łodzie. Wysoko ponad nimi na płaskim, otoczonym wierzbami tarasie trzy namioty. Dwa namioty były ciasno zasznurowane. Tylko namiot Jana miał uchylone lekko wejście. Mieszkańcy namiotów spali spokojnym, twardym, porannym snem. Ryba prowadziła Jana w dół. Postępował za nią, starając się hamować jej ruch tak, aby jej szybkość była mniejsza od szybkości wody.
Chciał ją zmusić do tego, aby zaczęła odczuwać niedostatek tlenu. Ryba schodziła w dół zakosami, jej drogę znaczyły na powierzchni ruchy żyłki. Jan patrzył teraz bardzo uważnie na wodę. Z prądem szły coraz częściej piany, ubite teraz wysoko, jakby ozdoby na torcie, ale płynęło także coraz więcej patyków, a nawet gałęzi. Niektóre płynęły sztorcem, przewracały się, nurkowały i wynurzały się znów, niczym jakieś wielkie spławiki. Przed chwilą Jan był niemal pewien swojej ryby. Czuł już przedsmak tej chwili, kiedy będzie ją miał. Teraz zaczynał się niepokoić. Skąd bierze się tyle tego świństwa? Odwrócił głowę i popatrzył w górę rzeki. Płynęło tego coraz więcej. Jan podniósł wędzisko wysoko ponad głowę. To znów opuszczał je w dół ku ziemi, aby uniknąć tego spotkania z niesionymi przez prąd gałęziami. Gdyby się to zdarzyło, byłoby to szybkie zakończenie zabawy z rybą. A Jan mógłby wrócić do namiotu i położyć się. Żona może zbudziłaby się i zapytała. Wstawałeś? Tak, odpowiedziałby. Miałem branie. No i co? Nic. To dobrze, a która godzina? Dochodzi piąta, śpijmy dalej. Stało się to, czego się Jan bał. Oto z prądem wody nadpływała wielka gałąź. Był to cały uschnięty konar i Janowi mimo wysiłków nie udało się uniknąć spotkania z nim. Musiał płynąć z daleka. Był namoknięty. Szedł kręcąc się powoli i nurzając głęboko w wodzie obwieszone poczerniałymi liśćmi gałęzie. Jan podniósł wysoko w górę wędzisko i była chwila, kiedy zdawało mu się, że uniknie szczepienia z gałęzią. Ale w następnej sekundzie poczuł w ramieniu potężne ciągnienie. To już nie było parcie ryby. To była przemoc żywiołu, któremu nie sposób było się opierać. Jan miał teraz wrażenie, że do jego wędki zaprzęgła się para ciężkich koni, które ponoszą i nie ma na to żadnej rady. Jan miał jeszcze w zapasie na kołowrotku kilkadziesiąt metrów żyłki, ale nie było sensu tracić jej. Byłoby to tylko przedłużenie o minutę czy dwie tego, co było w takim wypadku nieuchronne. Jan szedł więc na spotkanie wody. Lewą ręką ściągał z siebie grube wełniane spodnie. Zostawił je porzucone na brzegu. Potem odpiął z przegubu zegarek, położył go na kamieniu i wszedł do wody. Zagłębiając się, nie czuł zimna, nie czuł żadnej zmiany. Szedł tak długo, póki woda nie sięgnęła mu ramion. Potem zaczął płynąć. Jan był kiedyś w młodości bardzo dobrym pływakiem. Był jeszcze teraz bardzo dobrym pływakiem. Ale w tej chwili mógł pracować tylko nogami, bo jego ręce zajęte były skręcaniem żyłki i nawijaniem jej na kołowrotek. Zbliżał się do gałęzi, ale oddalał od brzegu, bo gałąź płynęła środkiem nurtu, a prąd odbijał i szedł pod drugi brzeg. W pewnej chwili poczuł lekkie sztywnienie mięśni nóg. Ale nie było to jeszcze nic złego. Zwolnił ruchy i zaraz przestał odczuwać zmęczenie.
Ale wkrótce przekonał się, że niczego nie ma za darmo. Oto kosztem pozbycia się zmęczenia nóg stracił szybkość i swobodę ruchów i zanurzał się głębiej. Ustami dotykał powierzchni wody i musiał co chwilę parskać. Pomyślał, że nie ma już tych sił co dawniej i że to by prędko poszło. Poczuł chłód na piersiach, jakby dopiero teraz przesiąkły wodą jego sweter i koszula, albo jakby się nagle spocił. To zabawne wrażenie minęło zresztą prędko. Ryba zaplątana w gałęzi dała znać o sobie. Pociągnęła żyłkę. Jan poczuł ją. Jeszcze jest na haku, pomyślał. Ale jak długo? Jan wiedział, że najgorzej jest w takich razach zwątpić i okazać brak zdecydowania. To się natychmiast udziela istocie, z którą się walczy. Ona tylko czyha na każdy znak słabości człowieka. Nabrał powietrza w płuca i zanurzył się pod wodę. Nie puszczając wędziska, prowadził palcami drugiej ręki wzdłuż żyłki, aż do miejsca, w którym zaczepiona była o gałąź. Dotarł do niego, ale zabrakło mu powietrza i sił. Gałąź trzeba było odłamać. Wynurzył się, zaczerpnął powietrza i wrócił pod wodę. Powtarzał to jeszcze dwa razy, bo gałąź nie dała się złamać. Unoszony prądem wody o metr pod powierzchnią i metr nad dnem, jak gdyby zawieszony w próżni, nie znajdował oparcia dla tej niewielkiej siły, jakiej wystarczyło użyć, aby złamać drewno grubości dwóch palców. Powiodło mu się to nareszcie w jakiejś bardzo śmiesznej pozycji, głową w dół. Złamał gałąź na kolanie, tak jak się łamie patyk do ogniska. Żyłka była dwa razy owinięta i zaciśnięta w miękkiej, zbutwiałej korze. Jan zluźnił ją i zaraz odzyskał kontakt z rybą. Była jeszcze na haku. Ucieszyło go to. Opłacił się wysiłek i opłaciła się ta pewna chwila, którą miał poza sobą. Było to w momencie, kiedy zanurzał się drugi raz pod wodę. Jan znał te krótkie jak mgnienia oka stany. Przeżył już to parę razy w życiu. Poznawał po specyficznym smaku śliny, która napływała mu w sekundę potem do ust. Znaczyło to, uwaga, byłeś bardzo blisko. Wynurzył się, nabrał wielki, ożywczy haust powietrza w płuca i poczuł zawrót głowy, jakby łygnął spirytusu. Zobaczył bardzo jasny świat, rozlaną szeroko wodę i gałąź, która już była daleko, odpływała. W powietrzu słychać było długi, monotonny dźwięk, jakby gdzieś daleko grała syrena alarmowa. Jan płynął powoli w stronę brzegu, który był dalej niż mógł przypuszczać. To musiało długo trwać. Teraz było mu znacznie lżej płynąć. Mógł posługiwać się jedną ręką, a jedną ręką to bardzo dużo. Drugą ręką wlókł za sobą na wędce rybę. Płynął w stronę obozowiska. Trzy spokojne, ciche domki z płótna wydawały się bardzo małe.
Czasem zatrzymywał się i próbował nogami gruntu, ale pod jego stopami była jeszcze długo pusta głębia. W jakiejś chwili końcami palców złapał nareszcie twardy piach. Odtąd szedł już po ziemi i wynurzał się z wody. Wyszedłszy na brzeg, odwrócił się i zaczął zwijać ostrożnie żyłkę. Na haku szła ryba. Zbliżała się do płaskiej, piaszczystej plaży. Stawiała jeszcze opór, ale była już bardzo słaba. Jeszcze raz Jan wszedł do wody, ale tylko po kostki, aby zajść rybę od tyłu, chwycić ją pod skrzela i wywlec na brzeg. Była to piękna brzana, zdaje się, że największa, jaką miał w życiu. Jej wilgotne jeszcze, sprężyste i silne ciało leżało pokonane na suchym piasku. Skrzela podnosiły się, ale nie znajdowały wody, tylko nicość. Jej gardło krztusiło się pustką. Jan schylił się, wziął rybę pod skrzela i szedł powoli w stronę namiotu. W rękach czuł ciężar, na łydce chłodne i lepkie dotknięcie ogona ryby. Światło wczesnego poranka było oślepiające. Jan mrużył oczy. Oddychał ciężko, w uszach słyszał dzwonienie. Serce biło mu jeszcze mocno. Oba namioty jego przyjaciół były ciasno zapięte, spali jeszcze. Tylko wejście do namiotu Jana było rozsznurowane i kiedy Jan był już blisko, z namiotu wyjrzała głowa jego żony. Żona wpatrywała się chwilę w Jana, marszcząc czoło. Potem roześmiała się i powiedziała cicho: Boże, jaka ogromna ryba! Jej zdziwienie było zbyt słabe, jak na to, co Jan miał poza sobą, ale nie wziął jej tego za złe. I tak nie powiedziałby jej, jak blisko był utraty ryby. Wiadomości wędkarskie, styczeń 1985. O świcie. Kornel Filipowicz. Dzień Wielkiej Ryby, Kraków, 1978.